Mając wyciągniętą nitkę z dołu z bębenka, wkładamy teraz materiał między te dwie nici. Opuszczamy stopkę i przystępujemy do szycia. Z, z prawej strony to pokrętło zero oznacza, że maszyna będzie szyła prosto. To pokrętło regulacja długości ściegu. Im wyższy numerek, tym rzadszy ścieg. Ustawimy przykładowo, patrząc tu do góry, na trójkę. Teraz przekręcając to pokrętło w prawo, robimy zygzak. Dając na dwójkę, tu gęściej, gęściejszy zygzak. To pokrętło oznacza, że maszyna, igła jest w pozycji środkowej. Przekręcając w prawo, igła idzie na prawą stronę, przekręcając w lewo, idzie w lewo. Zostawiamy na środek, ustawiamy długość ściegu i szyjemy.